Darmowy dodatek do gry Throne and Liberty ukaże się na serwerach gry szóstego marca o godzinie osiemnastej zero zero. Przerwa techniczna rozpocznie się o trzeciej w nocy. Co za tym idzie, ta przerwa będzie trwała piętnaście godzin. Dodatek nosi nazwę Wilds of Talandre i w tym momencie przedstawię Wam patch notesy, które pojawiły się na głównej stronie, ale nie w taki zwykły sposób, że przejdziemy przez patch notesy, ponieważ wymiksuję Wam to razem z gameplayem z serwera koreańskiego, a w zasadzie z przedstawieniem konkretnych elementów już w grze, ponieważ te wszystkie elementy, które wchodzą do nas, są już na serwerze koreańskim, a tym samym my doganiamy serwer koreański. W zasadzie dwudziestego siódmego marca dogonimy serwer koreański, ponieważ sama aktualizacja jest podzielona na daty szóstego marca, trzynastego marca i dwudziestego siódmego marca, no ale możemy powiedzieć, że doganiamy właśnie w tym momencie. I od samego początku nowa lokacja Talandre, czyli ta północna część mapy, którą mogliście już zobaczyć. Ona była wyszarzona. Po odblokowaniu Talandre zostanie pokolorowana i będziecie mieli pełnoprawny dostęp. Ta nowa lokacja jest taka jakby wielopoziomowa, można biegać na dole, na górze. Jest to, jest to o wiele bardziej zróżnicowany teren od tego, który widzieliśmy wcześniej. Wcześniej był taki bardzo płaski, a teraz jest wielopoziomowy. Level Progression Update, czyli będziemy mieli pięćdziesiąty piąty level postaci, a z kolei Lifestyle Content, czyli gotowanie, łowienie rybek, poziom dwudziesty piąty. Solo dungeony. I tutaj już pozwolę sobie wyłączyć moją kamerę, ponieważ ona nie będzie nam pomagała, tylko będzie przeszkadzała i przejdźmy sobie do serwera koreańskiego. Solo dungeony znajdują się w sekretnych dungeonach. Mamy tutaj klasycznie Tidal Tower, Gate of Infinity i Hall of Illusion, moi drodzy. Solo dungeony, a w zasadzie solowe walki z bossami, mają pięć poziomów trudności. Aby wejść na poziom trudności, musicie spełniać kryteria Combat Powera. Ale nie to jest tutaj najważniejsze, a to, co dropi, moi drodzy, bo na pierwszym poziomie widzimy, że są bronie tieru drugiego oraz runy, tak? I takie obsidian piece, czyli kawałki do tworzenia przedmiotów, a w zasadzie to do broni, które pomagają nam w zbieraniu solantów czy levelowaniu masterek naszych broni, a o masterkach będziemy mówić nieco później. Natomiast jeżeli przebijemy się przez te poziomy trudności, mm, oczywiście im wyższy poziom trudności, tym więcej jakichś mechanik, tym ciężej robi nam się mm, te solowe bossy, ale tutaj pojawia się, moi drodzy, biżuteria i to nie byle jaka biżuteria, ponieważ jest to bardzo dobra bisowa biżuteria, która odnajdzie się mm, w waszych buildach. Jestem niemalże przekonany. I teraz tak, szóstego marca otrzymujemy dwóch bossów, tych, których widzicie tutaj na ekranie. Z kolei trzynastego marca otrzymamy dwóch kolejnych bossów, czyli tydzień w tydzień będzie rotacja bossami i takie, mm, takich bossów możemy pokonać tak na dobrą sprawę, w zasadzie to nie tyle co pokonać, a odebrać nagrody trzy razy, tak? I za jednym podejściem już możemy od razu wszystkie trzy nagrody odebrać. Mm, ok, przejdźmy do kolejnego tematu, do, tematu, do tematu związanego z dungeonami trzygwiazdkowymi. Przeskakujemy Co-op Dungeon. Dungeony trzygwiazdkowe, mamy ich pięć i my na start szóstego marca otrzymujemy trzy, dun-, trzy dungi. Rancor Wood, Halls of Tragedy i Chapel of Madness, tak? No, oczywiście dropy T jeden oraz dropy T dwa. I dropy T dwa, które są klasycznie bardzo, bardzo dobre, bardzo, bardzo mocne. W dalszym ciągu też dostajemy kontrakt tokeny do otwartych dungeonów, otrzymujemy weapon masterki i nasze coiny, ale o tych coinach jeszcze Wam powiem nieco później. <coughs> Przepraszam, i to jest temat dosyć istotny. To, na co chciałbym <coughs> zwrócić Waszą uwagę, to to, że otwarcie skrzynki na końcu dungeona trzygwiazdkowego kosztuje dziewięćset Dimensional Contract Tokenów o numerze dwa i też ta ilość tych kontrakt tokenów rośnie do poziomu dziewięciu tysięcy, czyli nieco więcej niż mamy teraz. Natomiast dungi tieru drugiego, czyli te stare, i dungi tieru pierwszego, one będą działały sobie na Dimensional Contract Tokenach jeden, tak? To się troszeczkę nam zmienia. W tym momencie na naszych serwerach dwójki działają na tych dwójkach, a po patchu y, będą działały po prostu na jedynkach, ponieważ są to dungi już przestarzałe. Z kolei trzynastego marca otrzymamy kolejne dungi trzygwiazdkowe, czyli Doomroot Grove i Twisted Laboratory. Mamy, mamy to z głowy. To teraz czas na Weapon Mastery i to jest naprawdę duża rzecz, bardzo duża zmiana, która zdecydowanie wpłynie na to, jak będziemy tworzyć buildy. I zacznijmy od samego procesu levelowania. Poziomów masterek mamy dwieście, a nie tak jak dwadzieścia, gdy mieliśmy to wcześniej. I oczywiście proces levelowania to nie jest jakiś aż taka katorga, że tak jak przechodziliśmy z dziewiętnastego na dwudziesty level, to teraz do dwusetnego będziemy bić trzynaście lat. Nie, nie, nie. To jest po prostu tak porozkładane, ponieważ potrzebujemy więcej punktów, żeby wypełnić całe drzewko danej masterki. Ale jak z tym levelowaniem? Otóż teraz możecie grać zestawem waszych broni, czyli powiedzmy w przypadku tej postaci byłby to staff i wand i możecie grać tylko nimi. Nie musicie zakładać Great Sworda, żeby levelować Great Sworda, ponieważ punkty doświadczenia zbierają się do takiego, takiej jakby chmury i tutaj możemy sobie te punkty rozdzielać na dowolne bronie, tak jak żywnie nam się podoba. Fajne, fajne, mi się podoba. <clears throat> Ale samo levelowanie mm, można rozgryźć w dosyć taktyczny sposób, ponieważ może być tak, że wasz power spike w waszym buildzie mm, będzie widoczny, zauważalny, dajmy na to na setnym poziomie waszej broni, tak? Czyli coś, co jest kluczowe do waszego buildu, będzie na setnym poziomie tutaj w masterkach i porozdajecie sobie te punkty po nodach tak, żeby odblokować sobie dane pasywki. No, <clears throat> natomiast gdy osiągniecie trzysta dziewięćdziesiąty level, ogólny level, ponieważ tak jak widzicie tutaj w lewym dolnym rogu jest sto trzydzieści, dwieście sześćdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia, to jest overall mastery skill, czyli suma wszystkich poziomów waszych broni, a to też jest istotne. I tutaj, jeżeli miałbym odblokowane te sloty, mógłbym wybierać takie specjalne umiejętności pasywne, które również odblokowują się na konkretnych poziomach, gdy już sobie zsumujemy nasz poziom, tak? I jeżeli one, jeżeli któraś z tych pasywek byłaby kluczowa dla waszej postaci, to być może będziecie wybierać taktykę, żeby, jeżeli już macie powiedzmy setny level waszej głównej broni, żeby dolevelować sobie jakieś inne bronie, aby ten overall mastery skill level podbić, tak? Ponieważ wiemy, no niższy poziom bije się szybciej, wyższy poziom bije się najzwyczajniej w świecie wolniej. Jak działa to levelowanie, to znaczy to rozkładanie masterek? Po prostu musicie rozdawać dane punkty. Tutaj widzicie, co jest potrzebne, żeby odblokować dany, daną nodę. Tak, po prostu odblokowujecie nodki i przechodzicie sobie dalej. Najzwyczajniej w świecie. Kolejny temat, sprawdźmy, z czym jest związany. Jest to, moi drodzy, Nebula Island, czyli wyspa P V P, która ukaże się w grze trzynastego marca. I razem z tą wyspą mm, ukaże się nam mm, system artefaktów, ale o tym systemie artefaktów za chwilę. Na Nebuli w naszej wersji będziemy mogli spędzić pięć godzin tygodniowo. Na tej wyspie oprócz oczywiście mm, samego P V P mamy też drobną, małą lokację P V E oraz dostęp do wydarzeń czy to bossów. Tylko że uwaga, bossowie działają w takiej zasadzie, że są zamknięci i tylko określona liczba graczy może wejść, walczyć z takim bossem. Bijemy tam moby, zdobywamy paczki, łapiemy itemy. Generalnie miejsce na farmę, tylko o podwyższonym ryzyku. I powiedziałem tutaj, że pięć godzin tygodniowo, na serwerach koreańskich jest to siedem godzin i na serwerach koreańskich można wydłużyć czas do ośmiu godzin tygodniowo, żeby tyle czasu tam spędzić. Natomiast czy u nas będzie to osiem godzin? Nie wiem, widzę, że ten czas będzie można wydłużyć. Ja sobie przejdźmy też od razu do systemu artefaktów. System artefaktów wygląda w następujący sposób. Grając na Nebuli, dropimy takie specjalne skrzynki, z których wyciągamy konkretne części artefaktów. System artefaktów też działa w systemie transmutacji i to zaraz Wam oczywiście wszystko pokażę i razem z systemem artefaktów otrzymujemy dodatkową umiejętność. Przejdźmy sobie teraz do gry. Nebula Island to na serwerze koreańskim Lawless Wilds i po prostu wskakujemy sobie tutaj w następujący sposób. Możemy to wykonać w tym momencie. Po takim teleporcie wskoczymy do, moi drodzy, takiego huba. Tutaj czas nie jest naliczany. Po prostu możemy sobie tutaj stać w miejscu, wybrać portal, do którego chcemy wskoczyć. Te portale doprowadzają nas do konkretnych części mapy. Tak? Wszystko tutaj jest widoczne. Ta wysepka znajduje się w naszym świecie tutaj, ale oczywiście jest to wyspa instancjonowana, nie można tutaj w żaden sposób dopłynąć. Co do systemu artefaktów, okienko wygląda w taki sposób. Artefakty można dowolnie sobie ściągać, zakładać, budować w taki sposób, żeby otrzymać konkretne bonusy, które będą przydatne do naszego buildu. Oczywiście te artefakty są setowe, w zależności od tego, jaki mamy kolorek artefaktów, tym lepsze są te bonusy. Tutaj są stat efekty po lewej stronie, z kolei tutaj mamy takie jak Lunar Stone i Solar Stone. I zwróćcie uwagę na ten Solar Stone. To jest skill aktywny, moi drodzy. I ten skill aktywny daje nam szansę, znaczy podkręca nam hit chance o dwieście na dziesięć sekund. Gdzie ten skill się znajduje? Tutaj pod F pięć. Można sobie to odpalić. Teraz mój hit chance będzie najzwyczajniej w świecie zwiększony. Kolejny temat do artefaktów to Material Transmutation. Moi drodzy, oczywiście artefakty można tutaj sobie przepierać, bo tego będzie zdecydowanie dużo. Tak samo jak w systemie run też można sobie tutaj wszystko przepierać. Kolejny temat, przejdźmy sobie tutaj nieco niżej. New, Li- New Lifestyle Content, to możemy sobie mm, zrobić w dół. O, Tier Weapons, moi drodzy. W zasadzie to nie wiem, czemu nie Tier to Items. No nieistotne, tak czy inaczej. Nowy maksymalny level, nowa e, lokacja, no to także nowe przedmioty. Przedmioty, które zdobywamy poprzez wykonywanie aktywności, e, questów daily, otwarte dungeony, zamknięte dungeony, solowe dungeony, world bossowie, arch bossowie oraz crafty. Crafty przy pomocy tokenów. I te tokeny to są to odmienione, zmienione tokeny, które otrzymywaliście wcześniej z bossów z zamkniętych dungeonów. Kojarzycie? Takie tokeniki, które wypadały z konkretnego bossa, to się przekrafcało na jakieś różne rzeczy. Od teraz po patchu z Talandre będą dwa rodzaje tokenów, T jeden i T dwa.
Wszystkie tokeny, które e, zdobywaliście dotychczas do patcha z Talandre, zostaną przekonwertowane na tokeny T jeden. Z kolei tokeny T dwa to będą tokeny, które będą mm, zdobywane z aktywności y, trudniejszych, cięższych. Gdy będziecie jakąś aktywność wykonywali, y, to będziecie widzieli, jaki token możecie za to otrzymać. Mm, I teraz tak, zasada jest taka, że jeżeli brakuje Wam Trade Unlock Stone'ów, to lepiej będzie wymienić tokeny tieru drugiego jeszcze przed aktualizacją Talandre mm, na Trade Unlock Stone, takie woreczki z Trade Unlock Stone'ami. Jeżeli tego Wam nie brakuje, no to po prostu sobie możecie to zostawić. One zostaną e, powymieniane na te tokeny e, T jeden i będziecie mogli coś z nimi zrobić po patchu. Tak? Czemu wymieniać lepiej przed patchem? Bo dostaje się po prostu tych Trade Unlock Stone'ów więcej niż e, po patchu, gdy zostanie to przekonwertowane na token T jeden. I teraz zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Tutaj mamy jakiegoś N P C-a. Wybaczcie za powolność, ale no niestety jesteśmy na serwerze koreańskim. Tak to wygląda. Adventure Coin Loyalty, moi drodzy. sto sześćdziesiąt takich tokenów, żeby skraftić sobie jakiś miecz. Tutaj lepszy miecz, no to czterysta takich tokenów. Jeżeli chodzi o armory, no to bardzo, bardzo podobnie. Jeżeli jest to armor jakiś gorszy, sto sześćdziesiąt, jeżeli lepszy, no to będzie trzysta dwadzieścia. I tak na dobrą sprawę wygląda to ze wszystkimi przedmiotami w grze, oczywiście nie wliczając w to przedmiotów z arch bossów. Event Wilds of Talandre. Moi drodzy, mamy zestawy setowe, które będzie można otrzymać w Battle Passie. W zasadzie to jest coś na zasadzie mm, eventowe challenge do levelowania, czyli coś bardziej na zasadzie leveling loga, event passa, coś, co mieliśmy bodajże, jeżeli dobrze myślę, tak jak mieliśmy leveling log, gdy biliśmy poziomy do pięćdziesiątego, to teraz bijąc do pięćdziesiątego piątego otrzymamy taki Talandre leveling log i będziemy mogli odebrać sobie specjalne nagrody. Talandre Celebration Pack, no to wiadomo, dla osób, które chcą powydawać nieco pieniędzy, śmiało. Milestone'y, moi drodzy. Tutaj mamy całą rozpiskę tego, co będzie się odblokowywało w konkretne dni. Wygląda to dosyć sympatycznie. Ja nie ukrywam, że wolałbym mieć otwarte dungeony, które mają być dziewiątego marca już szóstego marca, no ale umówmy się, więc z tym możecie się zapoznać już na własną rękę, aczkolwiek podejrzewam, że dla wielu osób nie będzie miało to większego znaczenia, co jest na tej stronie napisane i w grze będziecie sobie na spokojnie poznawać te nowe mechaniki. Jeżeli odeszliście z gry wcześniej, to też pewnie system run będziecie poznawać, jeżeli później, no to będziecie zapoznawać się z tymi nowymi elementami, tak żeby, nie, żeby, żeby się nie łapali zadyszki od tego natłoku kontentu, który nam pojawi się w grze. Combat and Movement Improvements. Tutaj mamy zmiany związane z tym, Jak płynne są animacje. Niestety tego nie byłem w stanie jakoś sprawdzić dogłębnie na serwerze koreańskim ze względu na ping, który jest przerażająco wysoki i wszystko, co robię, jest ekstremalnie uciążliwe i kartonowe, więc niestety nie wiem, czy jest płynniej, ale podobno jest. To, co jest bardzo ważne, to to, że targetowanie ma być usprawnione, no ale to też oczywiście zobaczymy po wyjściu już aktualizacji u nas. Dodatkowo zaznaczę, że jest nowa, jakby nowy skill kontrujący. Niestety on działa tylko w P V E. Jeżeli jakiś potwór was obali, to możecie podnieść waszą postać, klikając spację. Siege odbędzie się dwudziestego trzeciego marca, gildia broniąca zostanie wyłoniona dwudziestego pierwszego marca, z kolei Tax Delivery odbędzie się po Siege'u po dwudziestego trzeciego marca. Do tego nowy system Weekly, moi drodzy. Nowy system Weekly, który wygląda w następujący sposób. Wykonujecie konkretne misje, odbieracie punkty i odbieracie nagrody. Nie musicie wykonać wszystkich misji, aby odebrać wszystkie nagrody, więc spokojnie. Tych misji nie jest dużo, jest ich piętnaście, więc też nie ma jakiejś tutaj y, tragedii. Token Consolidation, o tym już mówiłem, więc możecie sobie zobaczyć, jak te przeliczniki tutaj wyglądają. Do tego Gear Sync. Moi drodzy, to jest kolejna, kolejna mechanika, która jest związana z przedmiotami. Przejdźmy sobie tutaj do tych craftów. Tak, wygląda to w następujący sposób. Bierzecie sobie przedmiot, który będzie dawcą tak naprawdę waszego plusa i w tym, w tym miejscu odblokowujecie sobie socket i jeżeli będziecie mieli, powiedzmy, jakąś inną broń na plus zero, tak, to po odblokowaniu takiego socketu będziecie mogli mieć po prostu kolejną broń już wbitą od razu na plus dziewięć. To jest bardziej z myślą o tym wyższym plusowaniu, bo te plus dziewiątki tam już bez przesady, aż takiej katorgi nie ma, ale powiedzmy przedmioty plus dwanaście, no to już jest jazda bez trzymanki, trzeba naprawdę mieć bardzo, bardzo dużo surowców, żeby zupgrade'ować te przedmioty na plus dwanaście, na plus dwanaście, bo tak, te dwa przedmioty to już są plus dwunastki, czyli więcej, więcej upgrade'owania. Wargamesy, moi drodzy. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest. To są takie customowe walki, do których możemy się zapisać w momencie, gdy ktoś inny stworzy lobby i poda nam klucz, albo jeżeli ustawi, że jest to otwarte. Natomiast jest to customowe, więc jeżeli gildia z gildią albo jakieś ekipy się nie umówią, to prawdopodobnie takich wargamesów się nie uda rozegrać. Dlatego nie do końca mi się to podoba i wolałbym, gdyby Wargames zostały wzbogacone w mechanikę matchmakingu, żeby był to klasyczny battleground, jaki możemy spotkać w innych grach. Póki co tego nie ma, wielka szkoda, więc możemy temat Wargamesów pozostawić i przejść do tematu broni. I tutaj mamy fixy, buffy oraz nerfy. Ja skupię się na tych buffach oraz nerfach. Shield Survival Technique. Zostaje wprowadzona zmiana. Regeneracja życia aplikuje się tylko raz, gdy blokujemy Fury ataki, oraz Aegis Shield traci magiczną defensywę per Shield Block. Greatsword, tutaj mamy same fixy, Daggery, moi drodzy. Umbral Spirit, maksymalna ilość aplikacji per skill zostaje zlimitowana do trzydziestu. Fatal Stigma na A O E obrażenia, w zasadzie to specjalizacja z tym związana, ignoruje Shield Block Chance. Do tego Shadow Walker, czyli pasywka, która zwiększa nasze uniki, ma skrócony czas trwania z sześciu sekund na cztery sekundy. Crossbow, czyli kusza, na Detection tracimy Melee Evasion Effect. Staff, moi drodzy, tutaj Infernal Meteor i Hellfire Rain ignoruje shield bloki, natomiast na serwerach koreańskich pojawiła się także zmiana, która wprowadza do Hellfire Rain dodatkowy meteor, który bije bazowym damage'em, po prostu taką bułą. Ta buła nie jest duża, jest dwa razy mniejsza niż sam Infernal Meteor, ale jest jakiś podstawowy damage. Zobaczymy, czy u nas też to zostanie wprowadzone. Z kolei Wand and Tome, Saint's Oath, tutaj Healing Received Bonus Effect zostaje usunięty. Spear z kolei dostaje nerf na Javelin Inferno i czas trwania Emberów zostaje skrócony z trzydziestu sekund na dziesięć sekund, a Cataclysm dostaje cooldown zmieniający się na dwadzieścia siedem sekund. Tutaj mamy na łuku Deceive Sniping, czyli The Deceive Bombardment Specialization, ma od teraz Shield Block Penetration Effect, moi drodzy. Archbossowie i Fieldbossowie. Tutaj mamy zmiany, które mają zatrzymać mega sojusze, które dominują serwery, tak jak było to na początku gry, gdy startowała. Słuchajcie, o co chodzi? Gdy pójdziecie na World Bossa, od teraz będziecie mieli trzy portale: pokojowy, frakcyjny, gildyjny. Pokojowy klasycznie wchodzicie sobie i w formie pokojowej mm, walczycie z World Bossem. Oczywiście, jeżeli wchodzicie sobie w party i system kontrybucji działa na bardzo podobnej zasadzie. Wasze party walczy o to, żeby zgarnąć loot do własnej kieszeni. Dodatkowo jest jeszcze ranking, dzięki któremu im lepiej Wam pójdzie, tym większe dodatkowe nagrody otrzymujecie, takie rankingowe. Frakcyjny działa na zasadzie tak jak Event Dominion, z tym, że tutaj są dwa teamy, po czterdzieści sześć osób w każdej drużynie i bijecie się między sobą oczywiście o tego bossa, o to, żeby wbić jak najwięcej kontrybucji i ten, kto będzie miał więcej kontrybucji, będzie miał większe szanse po prostu na drop. Gildyjny Portal działa na zasadzie takiej samej jak frakcyjny, z tym, że to jest gildia na gildię, tak? I działa na zasadzie matchmakingu, czyli wchodzicie swoją gildią do środka maksymalnie w czterdziestu ośmiu graczy, minimalnie w trzydziestu sześciu graczy i zostajecie łączeni z jakąś inną gildią. Jeżeli e, liczba gildii w matchmakingu będzie nieparzysta, no to wtedy może się zdarzyć taka sytuacja, że będzie, wiadomo, że będą w środku trzy gildie, czyli będzie jeden na jeden na jeden. Jeżeli chodzi o archbossów, to tutaj mamy portal pokojowy i frakcyjny i do tego dzieje się także ta walka w otwartym świecie. Nie ma portalów, portali, przepraszam, gildyjnych, tak? Ale ta walka normalna dla sojuszu w otwartym świecie dzieje się tak, jak działo się to dotychczas. Server transfer, moi drodzy, razem ze startem wersji dwa zero wszystkie cooldowny związane z transferami zostaną zresetowane i gracze będą mogli do trzynastego marca za darmo transferować się pomiędzy serwerami. Oczywiście klasycznie będzie trzeba kupić w sklepie za darmo server transfer ticket. Co dwadzieścia cztery godziny taki server transfer ticket będzie można sobie kupić i jeżeli się przetransferujecie, to będziecie mieli dwudziestoczterogodzinny cooldown na zmianę serwera. Czy mi się to podoba? Nie. Uważam, że taki server transfer ticket mógł być jeden, mógł być dwa, ale jeżeli robimy to nielimitowane i co dwadzieścia cztery godziny będzie można skakać, no to znowu będziemy mieli drobny problem, więc roszady serwerowe są przed nami. Oczywiście po trzynastego marca wszystko wraca do standardu i takie cooldowny transferowe będą miały trzydzieści dni. Stakowanie skrzynek z Sordomy czy skrypty. Od teraz będzie można maksymalnie mieć takich skrzynek sześćdziesiąt pięć, a jeżeli ktoś ma ponad sześćdziesiąt pięć, to zostaną one wymienione na tokeny tieru pierwszego, które można wymienić na, czy skrafcić z nich jakieś przedmioty, czy powiedzmy trade unlock stone'y. Sekcja przedmiotów, bardzo drobna sekcja. Słuchajcie, od teraz książki aktywne i pasywne będą działały jako jeden typ książek. Processed Marine i Regular Marine zostaną połączone w jedno. Z kolei Training Dew, czyli te kropelki do expa broni, zostaną zamienione na Weapon Mastery Seals. General i najważniejsze w Generalu rzeczy. Nasz depozyt będzie mógł być zupgrade'owany aż do pięciuset item slotów. Sklep arenowy będzie miał w sobie tokeny tieru drugiego, bodajże pięć tokenów za trzy arena coiny. Jakoś tak. Generalnie można takie dwie paczki z tymi tokenami sobie kupić. To są te tokeny do krafcenia, powiedzmy, przedmiotów. W bazach gildyjnych będą kukły do bicia. Eventy typu Dominion nie będą występowały poniżej czterdziestego piątego poziomu. Bardzo fajnie i do tego informacja o tym, że power scaling zostaje zniesiony. I to by było na tyle tych patch notesów, a w zasadzie to ciekawych informacji z tymi patch notesami związanymi. Zauważyłem, że tutaj nie było wszystkiego.
Ponieważ na przykład e, nie zauważyłem informacji o tym, że piętnaście pierwszych eventów w tygodniu będzie miało e, trzykrotnie zboostowany, mm, z- mm, zboostowaną nagrodę. Nie zobaczyłem też tej informacji o tym, o co chodzi e, z tym, że event gildyjny będzie bardziej istotny niż e, event pokojowy na przykład, no ale pewnie w grze już się po prostu mm, tego dowiemy. Dajcie znać, jak Wam się te patch notesy podobają. Mm, A ze mną będziecie mogli zobaczyć się klasycznie na Twitchu. E, Gra ma wystartować o godzinie osiemnastej szóstego marca. Mój stream pewnie będzie od godziny siedemnastej, ale tak realnie, bądźmy szczerzy, czy oni o tej osiemnastej włączą serwery? Po tym, co widzieliśmy w ostatnim czasie w tej grze, to raczej spodziewałbym się, że serwery ruszą o godzinie dwudziestej, czy może dwudziestej drugiej, albo może w ogóle nie ruszą akurat w czwartek. Pożyjemy, zobaczymy. Tak czy inaczej, do zobaczenia, trzymajcie się, jak nie na Twitchu, to po prostu w grze. Elo, elo, trzy dwa zero.